Nie patrz się w kamerę, bo to jest takie...
To się chyba trzeba, nie? Żeby
Nie, to jest, ale to jest niefilmowe. To tak. Nie, nie patrz się, bo to na filmach to się nie patrzy w kamerę. Nazywam się Konrad Linosz.
A ja Daria Podgórska. Jesteśmy uczniami trzeciej klasy gimnazjum nr 1 w zespole szkół nr 7.
Dobra.
Chwila.
Bierzemy udział w 17. sesji Sejmu Dzieci i Młodzieży. Wolontariat na rzecz aktywności obywatelskiej.
Dzień dobry. Gdzie Pani zdaniem najbardziej jest potrzebna pomoc y, wolontariuszy?
No, wydaje mi się, że najbardziej e, przydałaby się dla e, ludzi starszych albo w domach dziecka.
Dziękujemy.
Dziękuję.
Gdzie Twoim zdaniem najbardziej jest potrzebna pomoc wolontariuszy?
Ja uważam, że pomoc wolontariuszy jest z pewnością potrzebna dla szczególnie dzieci, którzy tej pomocy potrzebują, na przykład w domu dziecka, ewentualnie też dla starszych schorowanych ludzi.
Dzień dobry. Gdzie Pana zdaniem najbardziej potrzebna jest pomoc wolontariuszy?
Myślę, że dla ludzi, y, którzy są w trudnej sytuacji życiowej, bez pracy, czy y, po prostu biednych, no tam jest potrzebne, czy chorych, czy w hospicjach jest potrzebne na pewno. W naszym mieście na pewno jest to potrzebne. Także wasza tej rola jest pozytywna i myślę, że jakaś przyszłość w tym zakresie jest.
Dziękuję.
Nie śmiać się, bo ja już zaczęłam was filmować, wiecie?
Dzień dobry. Dzień dobry. Czy udzieli nam Pani odpowiedzi na jedno pytanie?
Tak, słucham.
Gdzie Pani zdaniem najbardziej potrzebna jest we Włocławku pomo- pomoc wolontariuszy?
O. Trudne pytanie. Właśnie.
Domu dziecka. Dobrze, dziękujemy. Czy udzieli nam Pan odpowiedzi na jedno pytanie?
Jakie?
Gdzie Pana zdaniem najbardziej jest potrzebna pomoc wolontariuszy we Włocławku?
Nie, nie, nie mam pojęcia, bo się nie spotkałem z, z taką pomocą, nie?
No dobra, dziękujemy. Gdzie Pani zdaniem najbardziej potrzebna jest pomoc wolontariuszy we Włocławku?
Pomoc wolontariuszy we Włocławku? No to jest trudne pytanie, ale chyba moim zdaniem jest dużo chorych leżących w domu. O, Ludzie o tym nie wiedzą, bo, bo ja pracuję akurat w służbie zdrowia i trochę się orientuję, że są osoby starsze, którzy naprawdę potrzebują pomocy, no nawet, no nie wiem, przynieść zakupy, posprzątać, wynieść śmieci. To jest bardzo, bardzo, no może dla młodzieży to jest 5-10 minut praca, dla takiej osoby starszej, która ma zejść z trzeciego piętra, to jest po prostu, no to jest ciężka praca dla nich. No ale ludzie tego nie wiedzą. Starsi wstydzą, wstydzą się mówić, a, a młodzież nie wie, że taka, taka pomoc potrzebna, czasami w tej samej klatce.
No nie wiem gdzie jeszcze, no może gdzieś na, na jakichś oddziałach paliatywnych, ale jaka duża pomoc jest potrzebna, jeżeli chodzi o młodzież, no ale to musi być wyrozumiała młodzież, nie wiem, żeby zrozumiała potrzeby ludzkie.
Dziękujemy.